O, zobacz młody, co tu się dzieje. Ty w ogóle o porządki nie dbasz. <laughs> Patrz. Pod kolor, półeczki pod kolor stołu, nie? No i trzeba tu posprzątać. <laughs> Ogarnąć ten bajzel, tu nie ma śmiechu, młody. No, przyszedł czas na porządki. Młody, tu nie ma śmiania, tu trzeba ogarniać ten syf. Zobacz, co tu się dzieje. <laughs> Jak tutaj nic nie zrobimy, to przepadniemy jak wszaki. Trzeba działać, młody, trzeba działać. Nie ma się co zastanawiać. Mam taki plan, że półeczki zostaną, bo jakiś dobry fachowiec je robił, to niech tak będzie. Stół. To do widzenia. Co tam jeszcze? Te wózki, rowery, wszystko tam. Jak już będzie w jednym kącie tylko, to już se tam jakoś damy radę, ogarniemy temat i będzie dobrze, wiesz, będzie zadowolony. No, trzeba jakieś rękawiczki ogarnąć. <laughs> Te się chyba nie nadają. No to już przesuwamy temat i tyle, nie? Dawaj, młody. <clears throat> Styropianek to można gdzieś. O tu. Rower trzeba przenieść w dalsze miejsce. O, przeniesiemy. To trzeba jakieś rękawiczki młody ogarnąć, bo tu jest za dużo syfu, tu nie damy rady. <laughs> Klacia dla punia. Idę po rękawiczki, bo nic z tego nie będzie, młody. W ogóle to trzeba zrobić tak, co do wywalenia to na jedną kubkę. To są śmieci. No, pierwsze ofiary już są. Cała lampka. Wystawi się na Allegro i będzie. Działa to? Zaraz zobaczymy, czy działa. <laughs> Działa. <laughs> Wystawimy młody na OLX-a. <laughs> Zobacz, od razu młody więcej miejsca. O, tutaj te specyfiki trzeba zabrać. Co tu jeszcze jest? Szczoteczki. O, do czyszczenia. Wszystko się znajduje. Dobry młynek tu był. Butla z gazem. Nie, to trzeba gdzieś młody tutaj. To nam będzie przeszkadzać.
Załóż jakieś druty. O. Dawaj następny. O, ten to jakiś długi. <laughs> Wszystko się młody już poprzyklejało. To już jest do wywalenia. O, patrz, tu takie rzeczy do rowerów to będzie trzeba jeden kącik. <laughs> Jeden kącik z rowerami. O. Posegregujemy z grubsza. To nie wiem, to czy na złom, czy co. To trzeba będzie odłożyć też, że tak powiem, obok gdzieś. Black Cars Black do deski rozdzielczej. No po co ci to, młody? Będziesz z tego korzystał? Czy ci to potrzebne dla statku będziesz, wiesz? No, na złom. I złom się wywiezie. O, to ja bym rozebrał. Co to jest? O, widzisz? Od razu schodzi. To je amelinium chyba. No, to amelinium. Mój pierwszy statyw. Mam do niego sentyment, więc go później wywalę poza kamerami. O, i zobacz. O, już masz trzy zestawy. Czekaj, gdzie ten pierwszy ja tego wyniosłem? Jak będziemy mieli farta, to się znajdzie jeszcze młody kurze gówno. Rower. Tu. O, widzisz? Rower. Do części do rowerów jak znalazł. A co to? Jakieś drewno, to na opał bardziej. Plastik, plastik. Tam. Karnisterki. Brązowy papier. A tu co tu jest? <laughs> Młody, zobacz. Planeta czeka na narysowanie, ale to już nie będziemy rysować. Papier to papier. I tutaj zobacz, jakie gniazdo Samysia zrobiła. Boże, to jest niekończąca się robota. To jest tyle tego śmiecia, młody, że my tego nie posprzątamy dzisiaj. Nie ma takiej opcji. O, zobacz, młody. Jakie koło. Po co ci ten plastik? Dawaj wór i niech leci w świat szeroki.
O, możesz się śmiać <laughs> z tego syfu, ale zobacz. Już zaczyna to ta ściana. Czekaj, zrobimy tak. Oczywiście tutaj jeszcze wysprzątamy. Ten mebel wypada. Wstawimy tą szafkę z półeczkami. Biurko się gdzieś przesunie. Tutaj wstawimy ten stół. I już jedna ściana będzie. To trzeba falowo robić, bo jak na raz się za to wszystko weźmiesz młody, to przepadniesz. Przepadniesz jak krzaki. Dobra, to na razie tyle.